Cześć, witajcie na kanale Kraina Zabawek, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie doskonałą lodziarnię od firmy Hasbro z serii Play-Doh. W naszym zestawie znajdziemy specjalną maszynę do tworzenia lodów, także cztery opakowania z ciastoliną, specjalne kształty i wiele kolorowych patyczków. Tutaj mamy nasze główne urządzenie do produkcji lodów. Oczywiście możemy zobaczyć, że platforma jest cała fioletowa i prawie na każdym jej miejscu, prawie każde jej miejsce jest zapełnione ciekawymi specjalnymi wypustkami, za pomocą których możemy zrobić specjalną posypkę. I to samo tutaj mamy odrobinę wyżej, na tej niebieskiej części, a na samym szczycie mamy specjalny przycisk, za pomocą którego możemy stworzyć odpowiedni kształt loda. A teraz czas, aby stworzyć pierwszego loda. Tutaj mamy przygotowany żółty patyczek i w środku możemy zauważyć również wiele wypustek w kształcie serduszek. Użyjemy niebieskiej ciastoliny. Zaraz musimy ją wyję-, wyjąć jej trochę więcej i wtedy możemy, myślę, że tyle wystarczy. Teraz musimy ją trochę uformować, odpowiedni kształt, chociaż mniej więcej. Oczywiście użyć naszego patyczka. Trochę go wyprostujemy i teraz możemy go ustawić w odpowiednim miejscu, czyli dokładnie tutaj. A następnie użyć naszego magicznego przycisku, żeby zobaczyć, jaka forma nam się utworzyła. I tu możemy zobaczyć, że jest już pierwszy lód gotowy. Musimy tylko usunąć nadmierną część ciastoliny i wszystko jest gotowe. Pierwszy lód już jest przygotowany, a teraz wystarczy tylko stworzyć odpowiednią posypkę. I aby to zrobić, użyjemy odpowiedniego kształtu z naszej fioletowej platformy. Tutaj już mam przygotowaną pomarańczową ciastolinę i zaraz zrobimy jeszcze pięknego kwiatka, który pomoże nam udekorować naszego pierwszego loda. Z tej strony przykleimy jeszcze małego kwiatka. W naszej lodziarni wymieniliśmy już odpowiedni kształt naszej formy. Teraz będzie on bardziej prostokątny. Użyjemy trochę pomarańczowej ciastoliny. Weźmiemy jej tym razem odrobinę więcej, żeby lepiej zobaczyć nasz efekt. Tu wybrałam tym razem zielony patyczek razem z drobnymi gwiazdkami. Teraz należy go tylko przyczepić do naszej ciastoliny. Trochę ją powiększymy i postawimy w nasze specjalne miejsce. Przyciśniemy jeszcze raz guzik I stworzymy więcej lodów. W razie gdybyśmy chcieli oczywiście do naszej lodziarni zaprosić naszych przyjaciół. I postawimy go zaraz tutaj obok poprzedniego loda. I za chwilę stworzymy specjalną posypkę. Tym razem do przygotowania naszej smacznej posypki użyjemy kształtu z górnej części naszej maszyny. I będzie to różowa kuleczka. Zaraz usuniemy pozostałą część ciastoliny, tak aby nasz kształt wyglądał już idealnie. I teraz odwrócimy tylko w tą stronę i doczepimy o tutaj. Także nasze dwa lody wyglądają już na całkowicie przygotowane. Nasza lodziarnia jest świetnym pomysłem na każdą zabawę. Możemy tutaj stworzyć wiele kolorowych lodów, a także mnóstwo posypek, wykorzystując wiele kształtów z naszej lodziarni, a także możemy zaprosić do naszej zabawy wielu z naszych przyjaciół, aby współtworzyli z nami nasze pomysły. I oczywiście, jeśli podoba Wam się nasz filmik, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, a także zalajkujcie film.